Jesteśmy na planie najnowszej odsłony reklamy sieci komórkowej Play. Zostałam zaproszona przez Kubę Wojewódzkiego, żeby mu tym razem w tej odsłonie towarzyszyć.
To co będziemy teraz robić?
No jak to? Ja będę oglądała ciebie, a ty mnie. Nie bój się.
<laughs> Nie będzie bolało.
My jesteśmy podobnym z Kubą pokoleniem, więc gdzieś ten kanon filmowy, myślę, mamy podobny. Oczywiście w gustach się na pewno trochę różnimy, ale kiedy przerzucaliśmy się tytułami, które miały nas zainspirować do naszego dialogu tutaj, to bardzo wiele filmów się powtarzało i też mamy podobne rozumienie tytułów w sensie poczucia humoru i tego, co dany tytuł może znaczyć w naszej sytuacji tutaj wzajemnej. I to było fajne, bo był jakiś taki rodzaj po prostu porozumienia i wspólnego poczucia humoru. Bardzo to jest jakby przyjemny plan filmowy, super mi się pracuje z Tadeuszem Śliwą, pierwszy raz z nim pracuję, poznałam go tutaj właściwie na tym planie. Przemiła atmosfera, wspaniała ekipa, świetne jedzenie, no właściwie szkoda, że tak szybko kończymy. Bardzo serdecznie zapraszam już tej jesieni, nowa odsłona Playa ze mną i Kubą. Bardzo serdecznie polecam, Magda Cielecka.
Poczekaj, to ja się bardziej zbliżę. Poczekaj, to co będziemy dzisiaj robić? Tak, tak, dobra, tak, dobra. Mam, ale to zagram, ale to będzie... Polecę Bergmanem teraz, dobra. Dobra, cii. Tu jestem twardy, jestem silny, jestem zdecydowany. Nie wymiękam, mam jaja. I got balls, balls, balls. Ona się śmieje ze mnie, panie reżyserze.